Cześć! Na dzisiaj postanowiłem przygotować dla Was top 5 moich ulubionych smoków z LEGO Ninjago. Na miejscu piątym umieściłem smoka Mistrza Wu, którego po raz pierwszy mogliśmy zobaczyć w piątym sezonie. Jest on w kolorystyce biało-złotej oraz ma wąsy, przez co bardzo pasuje właśnie do Mistrza Wu. Mogliśmy go dostać w zestawie 70734. Miejsce czwarte nadal zajmuje sezon piąty, ponieważ na tej liście nie mogło zabraknąć nikogo innego jak smoka Morro. Sama bestia budzi grozę swoim wyglądem, więc idealnie wpasowuje się w klimaty Moro. Mogliśmy dostać go w zestawie 70736. Trzecie miejsce zajmuje nie kto inny jak Ultra Smok. Są to dokładnie cztery smoki żywiołów, ognia, lodu, ziemi i błyskawic, złączone w jednego czterogłowego smoka. Jeśli byście chcieli dowiedzieć się, jak dalej potoczyły się jego losy, jeśli chodzi o serial, to odsyłam was do filmiku internetowego opowieści z klasztoru Spinjitzu pod tytułem Zieleń i Złoto. Jeśli chodzi o zestaw, to znajduje się w dwóch zestawach, a dokładnie to 9450 oraz 70679. Na drugim miejscu umieściłem tytanowego smoka Zejna, którego zobaczyliśmy po raz pierwszy w czwartym sezonie. Wygląda on kozacko, a szczególnie jego kolorystyka. Ten srebrny z niebieskim idealnie się komponują. Znajdował się w zestawie o numerze katalogowym 70748. No i na miejscu pierwszym zasłużenie smok czaszkoksiężnika z 13 sezonu. Wygląda on mega kozacko w serialu, jak i w zestawie. Moim zdaniem stworzenie szkieletowego smoka wyszło super i w samym serialu wyglądał mega groźnie. Super też, że pluł jadem, a nie zwykłym ogniem, co nadawało super klimatu. Możemy go dostać w zestawie 71721. Więc to była moja topka, ale wy możecie dzielić się swoją w komentarzach. A już się z wami żegnam, do usłyszenia, cześć.